Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy, słuchajcie, w stajni Pociecha, która należy do fundacji, czy w której, z którą współpracuje Fundacja Pociechom. Moi drodzy, dzisiaj jest szczególny dzień, bo jest 13 listopad i szczególny dla mnie jest pod wieloma względami, gdyż są urodziny moich przyjaciół, zresztą jak i cały listopad, skorpiony i strzelce, więc gorąco pozdrawiam. Dzisiaj przede wszystkim też są Eustachego święto, patrona osób, patrona przede wszystkim bydła, pól i osób niewidomych, tak kochani? Więc to też takie szczególne święto. Poza tym Dzień Dobroci, więc no właśnie, dzisiaj Crazy Tommy mi zrobił niespodziankę i mnie tu przywiózł. Tomku, możesz filmować konie? Tomuś? A gdzieś poszedł. Widocznie, o, jesteś. Dlaczego dzisiaj też podkreślam? Zobaczcie, to są konie huculskie. I one stoją razem w boksie, widzicie? Można? Można. I to jest piękne właśnie. Tu jest wiele fajnych koni, między innymi mój ulubieniec konik polski Nawian, inaczej Kaiser. Jak piszecie sobie, cześć kochanie, jak piszecie sobie na przykład właśnie Fundacja Pociechom koń Kaiser, to między innymi go zauważycie, jest jednym uważanym tu za koni bardzo zmysłowych, intuicyjnych, zwłaszcza dla dzieci specjalnej opieki, tak, niepełnosprawnych, bo to jest prowadzona hipoterapia. Też są alpaki, także będę miał okazję dotknąć wreszcie alpakę, gdzie teraz na czasie jest ta forma terapii bardzo modna. Tak, malutki. No i może tutaj zobaczę, jak się zarażę, może powrócę do jazdy. Jeszcze dobrze, bo jakby Tomuś się zaraził jakimś koniem, żebyśmy mogli wspólnie sobie jeździć. A jest gdzie, bo to jest przy samej Wiśle, więc blisko Grota Roweckiego mostu w Warszawie, tak, bo my jesteśmy w Warszawie. No i w związku z tym, kochani, no mówię, no jest to przecudowny dzień. Dlaczego też wspominam tu o skorpionach i strzelcach? Kochani, uważam, że my, bo ja jestem strzelcem akurat, podobnie jak ryba i jeszcze koziorożec, mamy bardzo dużo cech z konia. Jakbyście się pytali, jak wygląda podświadomość, to jest to właśnie koń. Tak wygląda podświadomość. Zmysłowy, wrażliwy, intuicyjny. Jak to by powiedział nawet sam tutaj nam Jak on się nazywa, to zapomniałem z wrażenia po prostu. Piłsudski. Nie ma nic piękniejszego niż mieć takiego przyjaciela. Tak? To mówi o swojej kasztance słynnej, której zresztą rocznica śmierci będzie teraz, tak, 23 listopada o 5 rano. Co jeszcze wam dopowiem? Słynny Lukrecjusz uważał, że kiedy koń umrze, to tak jakbyśmy stracili swoją cząstkę. Byśmy stracili, tak, słodziaku, daj buźki, daj, daj. Daj buźki, daj, daj, nie chcę. Jakbyśmy stracili swoją cząstkę. Wielbiciele koni doskonale to rozumieją, <clears throat> którzy stracili własnego konia. Ja tak samo straciłem w 2016 roku, 16 czerwca. 3 lata nad tym ubolewałem. Dopiero w tym roku, po 4 latach prawie, doszedłem do tego, żeby znowu jeździć konno. Ponad 4 latach. Bo mniej więcej od lipca. Zrozumiałem, że ona była starsza, miała 23 lata, niestety tragicznie zginęła, ale o tym powiem kiedyś indziej. I powiem wam, że stwierdziłem, że na pewno by już chorowała, nie wiadomo, co by się działo, może musiałbym pomyśleć o pomoc weterynaryjną, finansową, na rehabilitację i tak dalej. Mimo że wiem, że dziadkowie wam mówili, że konie żyją 18 lat, że to stary koń. Nieprawda. Konie żyją średnio do 30, ale na przykład rocznica śmierci teraz 27 listopada będzie pewnego konia o imieniu Billy, który urodził się, uwaga, w 1760 roku, a zmarł, uwaga, w 1822 roku, czyli miał 62 lata. Doktor Bob Roy na przykład uważa, powiedział, że pewien konik, dokładnie kucyk szetlandzki, żył 66 lat w Walii, a na przykład we Francji pewien ogierek żył 54 lata. A właśnie. Więc, moi drodzy, nie ma reguły. To jest kwestia, jak się dba o konia, jak się z nim przebywa, rozmawia. Żona Piłsudskiego powiedziała jedno. Jeżeli można było rzec, że mój mąż miał romans, to właśnie ze swoją kasztanką. A właśnie. To jest seria filmów, która będzie o moich przeżyciach z końmi, o moich doświadczeniach, naszych doświadczeniach. I to jest ten czas najwyższy, żeby od tego filmu, bo to też jest święto następne, to jest mój 100. film, żeby z wami podzielić się moimi doświadczeniami jako osoby niewidomej.
I dlatego czas najwyższy zacząć wreszcie wrócić do jazdy, żeby się dzielić tym, co najpiękniejsze. Bo nie ma nic piękniejszego niż konie i od nich można by było wiele się, kochani, uczyć. Ja uważam, że jakby konia puścić schorowanego z różnego rodzaju chorobami na przykład na łąki z ziołami, to pokazałby wam, czym trzeba się leczyć. Dlatego piękne powiedzenie, zdrowy jak koń. I ja wam tego między innymi życzę, zdrowia, bo to jest najważniejsze, a reszta się ułoży. Pozytywny tok myślenia i zdrowie. Jak to powiedział jeszcze słynny właśnie Lukrecjusz, poeta i filozof przed naszą erą? Przestańcie się bać, żyć przeszłością i przestańcie negatywnie myśleć. To między innymi o to mu chodziło i wtedy świat jest piękny. Nawet ten dzisiejszy deszczowy. A właśnie.
Pauza przycisk. Pauza przycisk. Pauza przycisk. Stop przycisk.
No pogoda jest jaka jest, słuchajcie, bo to jest 13 listopada, przypominam. W ogóle dzisiaj mówię, między innymi mają urodziny mój nauczyciel od energetyki Mariusz, którym bardzo dużo zawdzięczam. Między innymi właśnie moja przyjaciółka Magda, jedna i druga w ciągu tego miesiąca, moja kuzynka Ula, która, słuchajcie, ostatnio zaadoptowała w ogóle, miała kupić jedną, dokupić agamę, a kupiła 5, bo był w takich warunkach, że jedną, o jest alpaka, że jedną karmi pipetką, słuchajcie, tak facet trzyma w pudełeczku na żywność.
Jest alpaka jedna.
5 jaszczurek na sprzedaż. Masakra. I dlatego też będą dodatkowe filmiki właśnie z jej zwierzątkami, z moich przyjaciół zwierzątkami. Wtedy nie będzie mi widać, wtedy nie będę się z wami witał. Pokaż, pokaż ją.
No jest, idzie.
Zobaczcie, alpaka, alpaka. Jeszcze nie miałem w życiu możliwości dotknięcia tego zwierzęcia. O matko, super. Także dla wielu i za co uwielbiam właśnie te cztery znaki zodiaku, za tą wrażliwość do zwierząt, do ludzi, do wszystkiego. I uważam, że strzelec to jest trochę jak taki źrebak, a skorpion jak taki dorosły koń. Bardziej zdystansowany, bardziej ostrożny, zanim dopuści do swojego środowiska, do siebie kogoś, to musi uważnie go prześledzić. I dlatego często no, mamy respekt przed skorpionami, przed ich tym wzrokiem. I to jest jak z końmi. Wielbiciele koni, pokaż, no filmuj, filmuję.
Taki piękny. Alpaka.
Wielbiciele koni Wiedzą, co to znaczy kochać konie. A boją się koni ludzie, którzy właśnie, jak się ich zapytamy dlaczego, mówią, że tej wielkości, tego wzroku. A właśnie, które świdruje człowieka na wskroś. Tak. Koniarze, wiecie, o co chodzi, jak się z koniem zagubicie w trasie, nie? <laughs> No, to co wtedy się mówi? Kochanie, do domu, prowadź do domu. I co? I koń wyprowadzi was. Koń jest zwierzęciem pamiętliwym, pamiętajcie. Jak go uderzycie rocznego na przykład, a spotkacie go po 30 latach, będzie to pamiętał. Więc nie próbujcie i nie używajcie nigdy bata. Tylko marchewką. Tego to myśmy stosowali przez 6 lat i no właśnie. I dlatego ludzie się dziwili, jak to jest, że wasze konie takie są do was. Tylko miłością. I dlatego to myśmy konie wybierali, a nie konie nas. Bo mogliśmy mieć różne konie z fundacji. Kurczę. Da rady pogłaskać, czy nie jeszcze? Czy nie? Zajęte są? No są na terapii teraz, tak?
Tak.
To nie, innym razem się umówię. Muszę do fundacji zadzwonić. Dzisiaj są wszyscy zajęci. Także o koniach mówię, mogę rozmawiać godzinami. Chętnie poznałbym osoby, które niewidome, które też jeżdżą konno, bo jeszcze w życiu nie spotkałem. Jeżeli ktoś by chciał na przykład ze mną podyskutować, to zapraszam w komentarze. Swoje możecie różne doświadczenia związane z końmi. Dlaczego nie jestem koniarzem? Koniarz dla mnie to jest handlarz i osoba, która używa bata. A ja już na ten temat się wypowiedziałem. A wielbiciel koni będzie myślał, co się stało, że tak się stało, że na przykład koń kopnął. A właśnie. <laughs> Fajnie. Jak już raz wspomniałem, moja kobyła, ukochana traken rosyjski, 3 razy w ciągu 6 lat uratowała mi życie. Raz na lodzie, raz w trasie i raz, kiedy to znaleźliśmy się nad gałęzią. Po prostu pod nią stanęła. A ja sprawdziłem, że jest wielka, gruba gałąź. Po czym się złapałem gałęzi, wypuściłem nogi ze strzemion, a koń odszedł i parskając zaczął jeść trawę. A co się zapytał Crazy Tommy? Co ty robisz? A co ja na to? Wiszę sobie, nie widzisz? <laughs> <laughs> Co by inny koń zrobił, przebiegając? O, zostałbym na drzewie. Prawdopodobnie z pogniecioną czaszką. A właśnie. Ale to wszystko z czasem wam opowiem. Więc dlatego mówię, podkreśliłem te cztery znaki zodiaków jako ludzi, za ich właśnie, za ich taką miłość intuicyjną, za ich dobroć, wrażliwość. A właśnie. Jezu, jak mi brakuje teraz. Pojeździł, pogalopował. <laughs> Ale właśnie, podstawa, kochani, podstawa. Pierwsze, zapoznajmy się z koniem ziemi. Tu polecam film mój ulubiony, Zefir, między innymi. Możecie napisać, jakie wy filmy lubicie, oglądaliście. Uwielbiam Klub Siodło, no i też Anioły i Kowbojki. Fajny młodzieżowy film.
No.
Nawet w tych filmach, ale przejdziemy się jeszcze. Nawet w tych filmach dla dzieci pięknie jest pokazane, jak na przykład, dlaczego koń nie ma humoru. Już chcieli go wywieźć tutaj do weterynarza, bo koń na pewno ma kolkę, na pewno umierający. I w pewnej chwili jedna dziewczynka puściła muzykę, a koń w boksie nagle zaczął parskać i odżył. Konie uwielbiają muzykę. A właśnie. Moja zawsze podskakiwała, jak jeździłem na niej, puszczała muzykę. Tak robiła. <laughs> To są piękne doświadczenia. Co tu jest?
To jest ten namiot, pod którym jeżdżą.
A, czyli jest namiot, widzisz?
No.
Tu robią imprezy urodzinowe, różne właśnie spotkania, terapie, różne fajne rzeczy. No i wszystkim gorące życzenia też dla osób, które mają imieniny dzisiaj. Eugeniusz, Arkadiusz między innymi właśnie, Stanisław, moje imię z bierzmowania. <laughs>
To słabo widać.
No to powoli idziemy w kierunku samochodu, chodź. No, idziemy? Tak? To chodź. Mhm. Także moi drodzy, jak będzie ładniejsza pogoda, to przyjedziemy. Dzisiaj jest dosyć zimno, ale jest cudownie. Powiedziałem, że dla mnie to jest takie święto, bo 100. odcinek, jestem w stajni. W ogóle od paru miesięcy szukamy stajni od lipca i tutaj jakoś tak energetycznie się fajnie czuję, dobrze się czuję. Mimo że przyjechaliśmy tu nie wiedząc, że tu jest stajnia i stajnia jako hipoterapeutyczna. Tylko i nawet nazwy nie zauważyliśmy, jaka jest. I dopiero jak myśmy wjeżdżali, weszłem na Facebooka, bo wysłałem zdjęcie właśnie z koniem, którego wam opowiedziałem, o którym opowiedziałem, Nadian, Kaiser inaczej, że to jest fundacja właśnie Pociechom. No i mili ludzie, miła atmosfera, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja bym bardzo szczęśliwy, jakbym tutaj mógł jeździć.
To, kochani, pozdrawiam Was, miłego dnia. I jeszcze raz 100 lat, 100 lat dla wszystkich osób, które są dzisiaj urodzone, jak właśnie Maniuś, mój przyjaciel, jak kolega Wojciech z Gdańska i wszyscy, Ola, między innymi C też, Piotr z Warszawy, pozdrawiam serdecznie, kolega, który zajmuje się energią Reiki. No i kochani, miłego dnia. Dziękuję, że jesteście w moim życiu i wszystkich pozdrawiam serdecznie i wielu pięknych chwil do kontaktu. Pa!
Przycisk.